Hej, kto jest waszym ulubionym Batmanem? Michael Keaton czy może Christian Bale? <laughs> E, Żaden z powyższych. Val Kilmer. No dobrze, akurat nie, nie o Batmana, nie o Batmanie rzecz cała ta. Czy macie swoje prywatne rankingi postaci, takie, takie osobiste na przykład, nie wiem, e, najlepszy James Bond wszechczasów? Sean Connery? Czy jednak nie? E, Roger Moore? No. E, albo cóż, czy, czy wzorcowym Supermanem jest Christopher Reeve? Christopher Reeve? He? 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 E, dobra, to wszystko to, to tylko taki wstęp do, do mojego osobistego rankingu. E, słuchajcie, Hercule Poirot. O, pewien znany żabo... Przepraszam, pewien znany Belg o niezwykłym powonieniu i niezwykłych wąsach. Tak. Dzisiaj o klasycznym, klasycznym kryminale. Crossovery. Crossovery na przykład. O, Liga Niezwykłych Dżentelmenów, gdzie, gdzie spotyka się u, czwórka bohaterów, więcej niż czwórka bohaterów, yy, którzy mają swoje własne uniwersa, bez mała. Yy, wróćmy do Herkulesa Poirot. Kojarzycie więcej niż jednego? No dobra, David Suchet? Ha? Albert Finney? No, zagrał raz. Kenneth Branagh podobno niedługo po raz kolejny wcieli się, no, premiera filmu w przyszłym roku. Jeśli okoliczności pozwolą. E, no. Hmm? Kto jest waszym detektywem wszechczasów? E, kto by szybciej doszedł prawdy? Porucznik Colombo? Czy jednak Monsieur Poirot? E, nie wiem. Prawdę powiedziawszy, nie wiem. Inną rzeczą jest to, że ja mam takie wrażenie, że cóż, wraz z Agatą Christie, która owszem nie załapała się, hmm, nie jest utożsamiana z końcem wieku, więc fin de siècle, wszystko jedno w jakim języku jej nie dotyczy, ale zmierzch pewnego świata, owszem tak, to ona przelała go na papier. Chociaż Alfred Molina jako Poirot korzystał z laptopa, no na Boga, Sherlock. Sherlock z Watsonem wymieniają wiadomości, wiecie, tekstowe w, w smartfona. Ha. Dobra. Niby, niby nie...
W końcu yy, mówię tutaj o książkach, nie powinienem o filmach. No dobrze. Yy, moim ulubieńcem wśród ekranowych Poirotów, Poirotów jest Peter Ustinow. Pięciokrotnie wcielił się w wielkiego detektywa. Pięciokrotnie był Herkulesem Poirot. Chociaż i on nie jest ideałem. Bo mnie się on zawsze, mówię o Poirocie, wydawał taki cokolwiek zabawniejszy, nie tak groteskowy, nie tak karykaturalny jak, jak, jak Albert Finney i nie tak nudny jak Kenneth Branagh. Ale Ustinow tak, Ustinow najbliżej. Przy tej jego zarozumiałości. Suchet nie, chociaż wierzcie mi, Suchet zekranizował jako, jako główny bohater, jako producent wszystkie. Wszystkie do ostatniego opowiadania i powieści, których bohaterem Agatha Christie uczyniła rzeczonego Belga. Tak na marginesie, jej życiorys jest co najmniej równie fascynujący. Jest kimś, w moim mniemaniu, e, na kształt, na wzór, nie, to są złe określenia, ale kimś w jakiejś mierze bardzo przypominającym Marię Skłodowską-Curie. To znaczy kobietą, która w czasach albo w świecie, który, który w zdecydowanie męskim świecie znalazła swoją przestrzeń, swój wyraz, e, swoją wolność. Tak, i, i, i opanowała tego świata reguły i korzystała z nich. No, podobno do tej pory jej majątek, nikt nie zdołał przeliczyć jej majątku. Mam na myśli tantiemy z ekranizacji, z adaptacji jej dzieł. Mało tego, żeby uczynić bogatymi dzieci, wystarczyło, że przekazała jej prawa do pojedynczych utworów. Patrz, Pułapka na, na myszy. Jedyny mi znany utwór Agaty Christie na scenę. Ha. Ja zabiorę was na wycieczkę do Egiptu. No, nie, nie sprawdziłem, ile razy Śmierć na Nilu została do tej pory przeniesiona na ekran. I pewnie ta, to nie jest <laughs> ostatnie słowo w tej kwestii. Najlepszy dowód, że w przyszłym roku premiera kolejnej ekranizacji z udziałem Kennetha Branagha jako, jako Herkulesa Poirot. Teraz jeszcze jedno, klasyczny kryminał. Ona pisała to na miarę swoich czasów, a że te czasy, że ten świat skończył się, został jakoś zamknięty, zmienił się. Tak jak bohater Sherlocka Holmesa dziś wydaje się może nie archaiczny, anachroniczny, z tą swoją dziwną cyklistówką, czapką z dwoma daszkami, z tą fajką.
On dla doktora Conan Doyle'a był, był na Boga, był jak C S I. Tyle, że nie w strukturach państwowych. Taki pewnie z Herkulesem Poirot, choć możemy się zastanawiać, czy zbrodnia jest dziś tak elegancka. Czy kiedykolwiek była tak elegancka, jak, jak na stronach powieści Agaty Christie. Maleńki suplement do y, moich dywagacji na temat Agaty Christie i Herkulesa Poirot. Wiecie, naliczyłem czternastu aktorów. No to nie było takie trudne, wystarczyło wpisać w okno przeglądarki, kto zagrał Herkulesa Poirot. E, tak, czternastu aktorów, czternaście zdjęć. Nie wszyscy to, to, to Brytyjczycy, Amerykanie. Jeden z pewnością jest Japończykiem. Słuchajcie, czternastka, miałem świadomość tylko piątki. Mało tego, jeżeli doliczyć do tego ponad czterdzieści ekranizacji Sacheta, co najmniej pięć, w których zagrał Peter Ustinow, mój ulubieniec, no to ho, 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 a licznik bije. Gadu, gadu. A tymczasem Agatha Christie, Śmierć na Nilu, w przekładzie Natalii Bili. Książka ukazała się nakładem wydawnictwa Pruszyńskiej Spółka. Fragment, konkretnie początek rozdziału dziesiątego. W poniedziałek rano można było na pokładzie Karnaku usłyszeć najrozmaitsze głosy zachwytu i zadowolenia. Statek stał przycumowany do brzegu w odległości paruset metrów. W blasku porannego słońca wznosiła się ogromna świątynia, wykuta cała w skalnym bloku. Cztery wyciosane w kamieniu olbrzymie postacie wpatrywały się wieczyście w Nil i w tarczę wschodzącego słońca. Ach, panie Poirot! Zawołała raptem Cornelia. Czy to nie cudowne? Jakież są ogromne i pełne spokoju. Kiedy się na nie patrzy, to człowiek czuje się mały i nędzny jak robak, a wszystko robi się takie nieważne, prawda? Bardzo, bardzo interesujące, zauważył pan Fantorp, który stał w pobliżu. Wspaniałe co? Zawołał nadchodzący Simon Doyle. Wie pan, nie jestem amatorem turystyki, ani też zwiedzania świątyń, rzekł konfidencjonalnie do Poirota, ale taka rzecz, rozumie pan, robi wrażenie, dawni faraonowie to byli na pewno nadzwyczajni ludzie. Okropnie się cieszę, że wybrałem się na tę wycieczkę, szepnął do Poirota, gdy zostali sami. Wyszło to nam na dobre, aż dziw bierze, jak to się stało, ale to fakt. Linette wzięła się w garść. Uważa, że to dlatego, iż nareszcie stawiła odważnie czoło całej tej sprawie. Zdaje się, że to całkiem możliwe. Powiada, że poczuła się okropnie, kiedy zobaczyła na pokładzie Jackie, ale teraz nagle przestała ją to obchodzić. Postanowiliśmy skończyć z tym kluczeniem przed Jacqueline. Przestaniemy jej unikać, dając do zrozumienia, że wcale nas nie obchodzą te jej osobliwe wyczyny i że się po prostu zachowuje okropnie i to wszystko. Myślała, że będzie nam grać na nerwach, ale <laughs> przestaliśmy już teraz na to reagować. Musi to wziąć pod uwagę.
Naturalnie, odrzekł w zamyśleniu Poirot. Lepiej więc być nie może, prawda? Oczywiście, że tak. Po pokładzie szła Linnet. Miała na sobie miękką, płócienną suknię w kolorze morelowym. Uśmiechała się. Przywitała Poirota bez szczególnego zapału, skinęła mu po prostu obojętnie głową i zabrała męża. Herkules Poirot zdał sobie sprawę, co go nawet przez moment bawiło, że swym krytycznym nastawieniem nie pozyskał sympatii u Linnet, która przywykła już do tego, że ludzie bezkrytycznie akceptują ją samą oraz jej postępowanie. Poirot zgrzeszył więc poważnie w tym względzie. Jakże się ta dziewczyna zmieniła, szepnęła pani Allerton, zbliżając się do niego. W Asuanie wyglądała na zgnębioną i smutną, ale dziś jest taka szczęśliwa, że aż strach ogarnia człowieka, że to może zły znak. Zanim Poirot zdołał cokolwiek odpowiedzieć, dano sygnał do wymarszu na wycieczkę. Urzędowy przewodnik wziął ich pod swoją opiekę i całe towarzystwo ruszyło brzegiem rzeki na zwiedzanie Abu Simbel. Poirot znalazł się w parze z Andrew Penningtonem. Pan pierwszy raz w Egipcie? Zapytał Amerykanina. Skądże znowu? Byłem tu w tysiąc dziewięćset dwudziestym trzecim roku, ale tylko w Kairze. Na wycieczkę w górę Nilu zabrałem się po raz pierwszy. Przypłynął pan, o ile mi wiadomo, na Karmaniku. Tak przynajmniej mówiła pani Doyle. Pennington spojrzał ostro na Poirota. Tak, oczywiście, przyznał. Ciekaw jestem, czy nie natknął się pan czasem na swoich przyjaciół wracających z zagranicy, państwa e, e, Rushington Smith. Nie? Nie przypominam sobie nikogo o tym nazwisku. Statek był przepełniony pasażerami, a pogoda bardzo niedobra. Wielu z nich przebywało w kajutach. Zresztą podróż statkiem trwa tak krótko, że trudno się zorientować, kto nim płynie. A, tak, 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 to prawda. Spotkanie z państwem Doyle było zapewne miłą niespodzianką. Nie powiedział pan, że się pobrali? Nie wiedział pan o tym? Nie. No skąd? Pani Doyle pisała o tym do mnie, ale list dotarł do moich rąk z opóźnieniem. Dopiero w parę dni po naszym nieoczekiwanym spotkaniu w Kairze. Znają pan od niepamiętnych czasów? A tak, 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 istotnie. Poznałem Linnet, gdy była, o, takim szkrabem. Zrobił wymowny gest ręką. Łączyła mnie z jej ojcem wieloletnia przyjaźń. Melelish Ridgway był niezwykłym człowiekiem i los mu niesłychanie sprzyjał.
Córka jego weszła w posiadanie znacznego majątku, jak się domyślam. Przepraszam, może to nie tak z mojej strony, że o tym mówię. Annie Pennington był wyraźnie tym ubawiony. Ależ skąd, to żadna tajemnica. Linnet jest istotnie bogatą kobietą. Wszyscy o tym wiedzą. Niedawny kryzys na giełdzie wpłynął zapewne na wysokość notowań bez względu na to, jak stoją interesy. A tak, w pewnym sensie oczywiście, istotnie sytuacja jest obecnie nader trudna. Spodziewam się jednak, że pani Doyle posiada zmysł do interesów, wymruczał Poirot. A jakże, naturalnie. Linnet jest mądrą, praktyczną dziewczyną. Właśnie przybyli do celu.